Cześć kochani! Chciałam Wam opowiedzieć, co mi daje wyzwanie 90 dni. Zacznę może od sportu. Wcześniej uprawiałam sport w ogólniaku. Teraz mam 32 lata. Ogólniak skończyłam, jak miałam około 20, czyli 12 lat temu. Ostatni raz uprawiałam sport. Coś tam w międzyczasie biegałam wokół bloku, ale to szybko mi się znudziło. No i teraz dzięki temu, że chodziłam i nadal chodzę na siłownię, poprawiłam swoją sylwetkę. Poprawiła się bardzo, bardzo szybkim czasie, bo byłam zdeterminowana i zmotywowana. Ale podniosłam sobie troszeczkę wyżej poprzeczkę. Już nie tylko wygląd i nie tylko dobre samopoczucie jest moim motywatorem, ale również chęć spełnienia swojego marzenia, czyli przebiegnięcia maratonu 42 km w Rzymie. Jestem strasznie podekscytowana, już się zapisałam i intensywnie ćwiczę, codziennie biegam, również dalej chodzę na siłownię. <laughs> To jest niesamowite. Bez wyzwania nawet nie wiedziałam, że mogę to się zapisać, że mogę osiągnąć takie cele. Również dzięki wyzwaniu pokonałam swoją strefę komfortu, skacząc ze spadochronu. Wcześniej miałam bardzo duży lęk wysokości i bardzo duży lęk przestrzeni. Bałam się wejść we własnym domu na drabinę. A dzięki wyzwaniu skoczyłam 4000 metrów. <laughs> To niesamowite uczucie. Polecam każdemu. Dzięki wyzwaniu polepszyłam sobie relacje z ludźmi, polepszyłam relacje z moją mamą. Zaczęłam doceniać dobrych, wspaniałych ludzi, zaczęłam unikać ludzi, którzy podcinają mi skrzydła. No i zmieniłam pracę, przestałam palić papierosy, zaczęłam dbać o zdrowie, wygląd, pogodziłam się z przeszłością, polubiałam teraźniejszość, na przyszłość patrzę jako autostradę do swoich marzeń. No i chcę powiedzieć, że w każdej dziedzinie mojego życia się polepszyło i to nie trochę, ale bardzo. Także ci, co zaczynają wyzwanie, albo ci, co zastanawiają się, czy wejść do tego wyzwania, Serdecznie polecam, bo to jest zestaw zasad, które prostych, zwykłych zasad, które no, tak naprawdę nie wszyscy je znają, ale przestrzegając ich, twoje życie się stanie szczęśliwsze i pełniejsze i bogatsze. Także polecam każdemu i trzymajcie kciuki, <laughs> żeby moje marzenia i cele jak najszybciej się zrealizowali. Trzymajcie się, pa!